Sprawa, że jest, jest taka. No to może w sumie trochę nietypowe, bo ja jestem... Bo ja jestem chyba kobietą. Ej, ale d, d, żeby nie było, że ja ściągam od Nolifa, czy, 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 czy chyba tak się czyta? Chyba tak się wymawia ten jego pseudonim? Bądź ją, no bo już tak ciężko jest to powiedzieć. Bo właśnie tak ostatnio oglądałem właśnie Nolifa, gdzie zmienia sobie płeć, a ja nie, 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 ja nie zmieniam płci, żeby nie było, bo oczywiście... No bo na pewno prawda jest taka, że że i tak zostanę sobą. I teraz ktoś pomyśli, że będąc sobą, mia- mając na myśli, że po prostu zmiana po prostu, po prostu, no męskiej postaci w, mę- w, no, w damskiej postaci. I to, że... I że to można powiedzieć, że to jest jakby pani Warden ze skrzydłami. No to, to ja to, to nie wiem, no chyba... To, to, to chyba nikt chyba nie przewidział coś takiego. Nikt chyba. Nikt normalny. No tego się będę na pewno takie trafił, no. Ale, ale oczywiście normalnie to, to, to pozostaje chłopem, no, no może z świeżo zgolonym, no świeżo zgolonym zarostem. E, ty, ale... Ale nic tam, jakby nie było, gdyby ktoś miał taki ten, to... Ewentualnie ten film powinien zawierać dystans, bo... No bo nie wiem, wpadłem już na, już na taki pomysł, ale... Ale... Ale nie przejmujcie się, no. Ewentualnie to może być po prostu... Ale tak po prostu, tak już tak uznałem, że... Że... Że od teraz, e, ewentualnie do końca roku szkolnego będę po prostu miał tego skina i... No będąc po prostu być takim samym skulerem, jakiego widzieliście ostatnio. No to jakby, żeby nie było. No żeby nie było znowu jakiegoś zdziwienia się w ogóle tam w serii w ogóle Minecraft Survival jeden dziewiętnaście, żeby nie było. No i co? To chyba tyle chyba, no, bo chyba nic więcej nie będę, nie muszę chyba mówić w ogóle. A też tego chyba nikt totalnie nie przewidział, jakby, że ja coś takiego planuję zrobić. Ale to nieważne. Mam nadzieję, że mimo wszystko taki pomysł może wpadnie do gustu, może nie. Ale pamiętam, ale jeszcze, to jak mówię, od teraz od, i do końca roku szkolnego będę miał tego skina, nie zmieniając swojej płci. Bo ja wolę być takim samym skulerem, czyli po prostu będąc chłopem, no. Więc widzimy się, no najpewniej to już w Minecraft Survival jeden dziewiętnaście. Zobaczymy. Tak więc, cześć!